Cześć! Dzisiaj postanowiłem, że nagram materiał dotyczący zasady pięć W, więc jeżeli jesteś zainteresowany, to zapraszam. Zastanawiałeś się może, jak to jest, że w pewnym momencie twojego życia nie wiesz, gdzie chcesz iść, dokąd zmierzasz, w czym chciałbyś się spełniać, realizować? I właśnie to pytanie zmusiło mnie, a raczej skłoniło mnie do nagrania dzisiejszego materiału, w którym opowiem Ci o zasadzie pięć razy W, których albo nigdy nie słyszałeś, albo słyszałeś już gdzieś słuchając coachingowych mów, albo wykonujesz je po prostu nieświadomie. I żeby nie przedłużać, zaczniemy sobie od zasady numer jeden. Jest to wizja. Nie oszukujmy się, ale w dzisiejszym świecie trzeba mieć wizję, żeby cokolwiek osiągnąć. Musisz mieć wizję siebie, wizję przyszłości, wizję przyszłej rodziny, wizję biznesu. Cokolwiek by nie było, musisz być pochłonięty wizją i potem do tej wizji dążyć. Następną zasadą jest wiara. I nie mówię tutaj o wierze religijnej, a takiej, w której wierzysz w siebie i w ludzi, którzy cię otaczają. Bo nawet jeżeli czysto teoretycznie masz w obrębie siebie ludzi, którzy w ciebie nie wierzą, to twoja wiara powinna być dwa razy mocniejsza niż jest zazwyczaj. Tak samo musisz wierzyć w lepszą przyszłość, musisz wierzyć w szczęśliwą rodzinę, musisz wierzyć w to, że w przyszłości zbudujesz dom marzeń. Więc wiara w siebie jest bardzo istotna. Następnym, następną zasadą tak właściwie jest wytrwałość. Nie można osiągnąć czegokolwiek, nie będąc wytrwałym. Wytrwałości towarzyszy upór, dyscyplina, motywacja. Nie da się czegokolwiek osiągnąć bez wytrwałości. I tutaj posłużę się przykładem bardzo e, wyświechtanym, czyli sylwetka, tak? Jeżeli chcesz mieć świetną sylwetkę i załóżmy poświęcisz na nią rok, ok? To nie oszukujmy się, nie będąc wytrwałym przez ten rok, tej sylwetki nie będziesz miał. Wytrwałość to trzecia zasada. Zasada numer cztery. Wyrzeczenia. To, że ty dzisiaj ślęczysz nad kartką papieru i piszesz swój przyszły biznesplan, piszesz, jak ma wyglądać twoja przyszłość, a twoi znajomi są właśnie na imprezie, chleją, rozpoczynają weekend w piątek i budzą się dopiero w poniedziałek, to jest nieistotne. To jest wyrzeczenie. Wyrzeczenie, które ma wpłynąć na twoją przyszłość, a nie na przyszłość ich. Więc wyrzeczenie to też bardzo ważny składnik w osiąganiu swoich celów w życiu.
I ostatnią zasadą, numer pięć, jest wdzięczność do siebie oraz do bliskich. I jeżeli chodzi o wdzięczność do bliskich, tutaj jest mały haczyk. Bo trzeba mieć wdzięczność do ludzi, którzy cię wspierają, ale też trzeba mieć wdzięczność do ludzi, którzy cię nie wspierają, a za to dają ci przestrzeń do tego, abyś mógł działać i się realizować. Jeżeli materiał tego typu ci się spodobał, zostaw łapkę w górę. Jeżeli było to dla ciebie wartościowe, zostaw również po sobie komentarz. Ja życzę ci spokojnego dnia i do zobaczenia w następnym materiale. Cześć!